Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych strzelców na czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kochane strzelce, przygotowałam dla Was talię The Light Seers Tarot i talię Życie z Aniołami, z której popatrzymy przesłanie anielskie. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i proszę, by wasze wyższe ja również prowadziły Was, gdy będziecie oglądać to czytanie w swoim czasie. Zajrzyjcie sobie, kochani, do opisu filmu, znajdziecie tam różne linki pomocne, mam nadzieję, i informacje na temat czytań indywidualnych. Okej. Strzelce, co dla Was? Jakie energie, jakie potencjały dla naszych kochanych strzelców na czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Strzelce słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Co dla strzelców? Czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Główna energia, trójka buław. W przeszłości sześć buław. W przyszłości karta maga. Co będzie Wam pomagać? Sześć denarów. Co może przeszkadzać? Karta wieży i rezultat albo rada, rydwan. No, piękne macie karty. No i teraz, kochani, zobaczmy, co aniołowie Wam do tego jeszcze tutaj dodadzą. Jakie przesłanie, jakie wskazówki dla strzelców od aniołów. Strzelce, co dla Was? Przebaczenie, energia przebaczenia. Ja myślę, że ta karta tu może oznaczać nie tylko ym, takie przebaczenie y, innym osobom, ale też sobie, żeby ruszyć do przodu, żeby ym, też jak, jak się pojawiają jakieś takie sytuacje, które, na które nie mamy wpływu, to często obwiniamy siebie, że nie możemy nic zrobić, a tak naprawdę y, często po prostu nie mając na to wpływu, y, Tutaj jak, jak, jak już coś się wydzieje, prawda, to dobrze jest podziękować za doświadczenie i puścić to. Po prostu puścić, niech to, niech to płynie, żeby, żeby też się tu z jakichś powodów, no, nie, no jakby to powiedzieć, nie, nie wikłać swojej energii w jakieś negatywne historie. Mówię tutaj o tym dlatego, że na karcie, na pozycji, co może Wam przeszkadzać, jest karta wieży. Czyli że mogą być takie momenty, w których Wasze plany na przykład mogą się troszeczkę ym, zmieniać, to znaczy zmieniać, mogą się zawalać tak jakby, y, ale to nie przeszkodzi. Ja tak, takie mam wrażenie, że to tutaj Wam w niczym nie przeszkodzi, bo y, tu macie kartę maga, a tutaj jest karta rydwanu, więc tutaj ten pęd do przodu jest. Tylko y, uważajcie też na takie momenty, y, na przykład, y, jakby to powiedzieć, y, szkody wynikające y, na przykład z pośpiechu, szkody wynikające z, z jakiegoś takiego y, rozpędu w działaniu, no też, y, z niedokładnego przyjrzenia się. I wtedy myślę, że tutaj trzeba będzie być dla siebie po prostu wyrozumiałym, żeby nie tracić tak, tego impetu, żeby, no jak, jak to mówią, jak się nie przewrócisz, to się nie nauczysz, <laughs> prawda, jak to górale mówią. Więc może, może też tak czasem być, że może to być potrzebne. Tutaj ważną rzeczą jest, żeby nie tracić celu z oczu, żeby trzymać rękę na pulsie i obserwować, jak to szczęście, to co sobie wymarzyliście, jak, jak, jak to do Was przychodzi, jak spełniają się Wasze plany. I y, trójka buław dla mnie zawsze jest taką kartą, która jak się pokazuje na przykład na dzień, czy na jakiś dłuższy okres czasu, tutaj mamy na miesiąc, pokazuje na to, żeby być uważnym. Mówi o tym, przy-, przypomina nam, bądź uważny, skup się na, na tym, co się dookoła ciebie dzieje, przypilnuj swoich spraw. To jest taka, myślę, bardzo, bardzo ważna energia. Oczywiście też może być tak, że pomimo tej uważności gdzieś tam możemy zaliczyć tak zwaną przysłowiową glebę, <laughs> prawda? No ale to też wtedy trzeba sobie umieć wybaczyć. Jeśli by chodziło o jakieś inne osoby, no to może, te, może trzeba będzie, żeby otworzyć tę drogę do, do, do swojego sukcesu. Może trzeba gdzieś komuś coś zapomnieć, coś wybaczyć z przeszłości. Więc też na to, kochani, zwróćcie uwagę, bo to często jest tak, że trzymają nas takie niewidzialne macki Jakichś sytuacji, jakichś y, wydarzeń z przeszłości y, i nie chcą po prostu nas puścić. No, albo na przykład też może być, że y, karta y, wieży też może tutaj mówić, że dawne klęski, dawne jakieś sytuacje, gdzie coś się nie udało, może to właśnie nas powstrzymywać przed zrobieniem tego kroku do przodu, przed wejściem w jakąś relację, prawda? Więc tutaj też na to, kochani, zwróćcie uwagę, bo to może być po prostu bardzo, no, bardzo potrzebne i, i, i bardzo konkretne w tym miesiącu. Co będzie Wam pomagało? Szóstka denarów, czyli ten przepływ musi być. To tutaj nie można się przestraszyć, nie można się też y, po prostu lękać jakichś nowych rzeczy, lękać sukcesu, bo też czasami się zdarza, czasami jak pracuję z Wami na czytaniach indywidu- w czytaniach indywidualnych, to czasami słyszę, no ja bym chciała, ale tak to się boję, boję się, że coś tam, boję się, że, że mi się to nie uda, albo że będzie dobrze, a potem wszystko stracę i będzie, i wtedy nie, nie przeżyję tego. Więc tutaj te lęki gdzieś tam y, trzeba odłożyć gdzieś na bok. Tutaj y, trzeba też sobie wybaczyć to, że gdzieś tam te lęki się pojawiają. A ważną rzeczą jest, żeby właśnie być w przepływie, żeby szukać tej równowagi, szukać y, takiego wspólnego punktu, można powiedzieć. I y, też z jednej strony trzeba być hojnym, ale też trzeba umieć być biorcą. To też jest tutaj bardzo ważne. To dawanie i branie, dawanie i branie. To jest taka energia, która w tym tygodniu, to bycie w przepływie, przepraszam, w tym miesiącu, bycie w przepływie może być kluczowe. Może być kluczowe. Tu nie można gdzieś tam przestraszyć się i gdzieś tam schować w kąciku. Tu trzeba działać. Tutaj to działanie jest ważne i działanie w uważności. A wy działać będziecie, bo w karcie przyszłości jest karta maga. To jest to tworzenie tego swojego nowego wszechświata, czyli spełnianie swoich marzeń. To jest, to jest też jedynka karta maga, więc to jest też taki nowy początek. Więc wszystkie te rzeczy, które marzyliście o tym, żeby, żeby się w waszym życiu zadziały. Tutaj też mamy z przełożenia kartę, która mówi o nowym początku, paź buław. To też jest taka karta lekkości, lekkości, entuzjazmu, otwierania się na nowe i wypatrywania tutaj w trójce buław rezultatów. Bierzcie sprawy w swoje ręce. Tu ja myślę, że strzelce będą miały dużo energii, dużo takiego animuszu do działania. Może też tak być, że jakieś ostatnie wydarzenia z maja też Was tutaj no, pokażą Wam, że ten sukces, to szczęście, spełnienie może być Waszym udziałem, że tutaj już nie ma się co po prostu bać, prawda? Że nie ma co się lękać tego sukcesu. I, i też tak sprawiać, żeby czasami tak ta karta na tej pozycji mówi mi tak czasem, że ktoś się może bać, że życie na niego czyha. A tutaj właśnie nie. Tutaj trzeba zmienić myślenie, przestać się bać. Tutaj trzeba mieć właśnie, że życie ma dla mnie wszystko to, czego potrzebuję. Da mi wszystko to, czego potrzebuję. Właśnie w tym kierunku trzeba się otwierać i takie przesłania wysyłać tak jakby do wszechświata. A wtedy też ten sukces, który już gdzieś tam, już taki posmak tego sukcesu mieliście, on będzie też waszym tutaj udziałem. Rezultat rada jako rada Rydwan mówi o tym, kochani, żeby wiedzieć dokładnie, czego się chce i opracować sobie drogę do celu i podążać w tym celu. Do tego celu, prawda? Więc tu jest zdecydowane działanie w określonym kierunku. Więc czy by to chodziło o związek, o relację, o miłość, to, to, to tak samo. To tutaj trzeba właśnie ukierunkować się i nie odpuszczać. Po prostu iść do celu, nie bać się. Jeśli by chodziło o pracę, o wasze pomysły, o, o nowe projekty i tak dalej, to tak samo. Tu trzeba ukierunkować swoje działanie i krok po kroku działać. Dać tutaj całego siebie, stworzyć to, czego pragniecie. O cokolwiek by tutaj nie chodziło, to ten rozpęd i pewna taka dyscyplina, która wynika z takiego kontrolowanego działania, ona może przynieść naprawdę świetne rezultaty. Ja Wam tego, drogie strzelce, życzę, żeby ten czerwiec był dla Was właśnie takim, takim wręcz bym powiedziała, uwolnieniem, uwolnieniem w stronę właśnie lekkości, świeżości, uświadomienia sobie, że mam wpływ na to wszystko, co się dzieje, prawda? A jednocześnie pozbyciem się tych lęków, zostawieniem tego takiego przerażającego świata za sobą. Mówię przerażającego, bo bardzo często jest tak, że wcale nie jest, że różne sprawy wcale nie są złe, trudne albo negatywne, tylko nasze myślenie bardzo często sprawia wrażenie, że coś nam zagraża, że coś jest nie tak. I nadajemy temu ważność. Jak nadajemy temu ważność, to, to zaczyna w naszym życiu pracować, działać. Więc zwróćcie uwagę, zwróćcie uwagę. To jest taka karta, która mówi: zwróć uwagę na to, co dla ciebie jest najlepsze, co sprawi, że będziesz przyciągać do siebie te najwyższe fale, te najpiękniejsze, na których jako ta surferka, prawda, można, może popłynąć, prawda, jako ty.
Więc yy, otwierajcie się, kochani, właśnie na to i pamiętajcie też, żeby wybaczać, wybaczać sobie, wybaczać innym, yy, żeby też ta energia była luźna, żeby przywrócił się też ten, żeby był przywrócony ten przepływ. Piękna energia, piękna energia. Drogie strzelce, <laughs> ja Wam tutaj życzę, żeby ten czerwiec był pełen dla Was takich nowych, pięknych pomysłów, żebyście się otwierali na to, co najlepsze, żebyście się czuli zdrowi, lekko, tak jak tutaj właśnie ten paź buław. Też w ogóle dobrze by było, żebyście właśnie w czerwcu też zadbały o swoje ciało, o swoją sprawność fizyczną, bo tej lek- ta lekkość może Wam też bardzo pomagać. Gdy człowiek jest sprawny, to dużo lepiej, dużo łatwiej jest podążać w określonym celu, prawda? Więc otwierajcie się, kochani. Jeszcze tylko może przeczytam Wam afirmację, bo w ogóle tylko zrobiłam taki opis, znaczy powiedziałam, co, co na, te, na temat karty przebaczenia myślę. A tutaj afirmacja jest taka: jesteśmy wolni od przeszłości, wybaczamy z miłością wszystkim, którzy nas skrzywdzili i prosimy o wybaczenie. Dokładnie, kochani. Także tu, tutaj też jest pięknie napisane, zasługujemy na dobre myśli i uczucia, ponieważ przynoszą nam one równowagę ducha. Jeśli jesteśmy w chwili zwątpienia, wiedzmy, że są przy nas kochające i wspierające nas istoty anielskie. Prośmy o dar przebaczenia, przyjmijmy go w naszym sercu, pozwólmy sobie na promyk słońca, nawet jeśli myślimy, że to jest teraz niemożliwe. Nigdy nie jesteśmy sami w ogrodzie życia, rozejrzyjmy się wokół. Jesteśmy teraz w wyjątkowej chwili naszego życia, to czas przebaczenia. Anioły, Bóg i anioły otaczają nas błogosławieństwem miłości. Darujmy i przebaczajmy w imię miłości, którą jesteśmy. To jest, to jest dokładnie, kochani, ta energia yy, po to, żeby właśnie uwolnić się od, uwolnić się od niepotrzebnego ciężaru i też po to, żeby wprowadzić do swojego życia y, równowagę. To też jest właśnie po to. Kochani, wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, niech czerwiec będzie dla Was jak najbardziej udany i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!